Wybory samorządowe za niespełna 2 miesiące. Zdaniem stołecznych działaczy Prawa i Sprawiedliwości najwyższy czas, by oficjalnie rozpocząć kampanię wyborczą. O tym, jaka będzie, mówili na Placu Zamkowym.
Król Zygmunt miał dziś okazję, by na Starówce obserwować, jak PiS walczy o głosy wyborców. Władze stołecznych struktur ugrupowania obiecują warszawiakom kampanię konkretną, bez obrzucania konkurencji błotem.
Kampania wyborcza Prawa i Sprawiedliwości w Warszawie będzie kampanią pozytywną, merytoryczną i pozbawioną demagogii. My wyciągaliśmy, wyciągamy i będziemy wyciągali rękę do naszych oponentów.
Na dowód 12 października PiS chce się spotkać z opozycją i warszawiakami, by wspólnie rozmawiać o problemach stolicy.
Liczymy na debatę otwartą, otwartą dla warszawiaków, otwartą dla mediów. Chcemy, żeby zarówno mieszkańcy Warszawy, jak i przedstawiciele wszystkich mediów warszawskich mogli zadawać politykom z warszawskich partii, samorządowcom pytania.
PiS obiecuje konkretny program, ale konkretów na razie zdradza niewiele.
My nie jesteśmy ugrupowaniem, które wchodzi jakby, czy walczy o zwycięstwo w Warszawie, tylko tak naprawdę chce kontynuować pewną politykę budowania metropolii warszawskiej, budowania Wielkiej Warszawy.
A w przyszłości z Warszawy zrobić województwo.